Cześć, dzisiaj pokażę Wam 3 triki w Minecrafcie, które ułatwią Wam życie, więc jeśli odcinek Wam się spodoba, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i oczywiście łapkę w górę, żeby zwiększyć zasięgi tego filmu. A my przechodzimy do prezentacji. Pierwszym trikiem będzie przechodzenie przez takie ściany, przez takie jednoblokowe ściany. Więc co potrzebujemy? Potrzebujemy dispenser, o jedną kratkę oddalony od naszej ściany, postawiony w stronę dzióbkiem, w stronę ściany. Tutaj jednokratkową wodę i oczywiście guzik aktywacyjny. Ale dodatkowo do tego potrzebujemy łódeczkę, więc bierzemy łódkę, wrzucamy do dispensera, aktywujemy. Musimy to robić z dispensera, żeby łódka była w dobrym kierunku postawiona i jak widzicie delikatnie weszła w naszą ścianę. Wchodzimy w łódkę, klikamy W i jesteśmy po drugiej stronie. Jeśli byśmy chcieli wrócić na drugą stronę, robimy taką samą instalację i przechodzimy lewo, prawo, lewo, prawo. Jest to fajny sposób, żeby na przykład zrobić tajne, znaczy może nie takie tajne, ale bardzo zagadkowe przejście na drugą stronę ściany, na przykład do naszej bazy. To może być takie zabezpieczenie na przykład przed potworami, bo oczywiście potwory są w stanie teraz rozwalić drzwi, ale na pewno takiego muru by nie rozwalili, zwłaszcza jakbyście zrobili go z bedrocka. A my przechodzimy do następnego sposobu. Następnym sposobem będzie przechodzenie przez płoty, murki i inne tego typu rzeczy. Jak widzicie, normalnie nasza postać nie jest w stanie przeskoczyć takiego murku, takiego płotku. Ten sposób działa na drewniane płotki i oczywiście kamienne mury. Do tego potrzebujemy zapalniczkę i tryb survival. Jak dobrze wiecie, możecie też równie dobrze rozwalić ten płotek, ewentualnie postawić blok przed sobą, ale to jest sposób na przykład na serwery z kuboidem, ewentualnie jak chcecie zrobić coś sprawniej, coś szybciej, nie chcecie niszczyć czegoś, żeby na przykład wam zwierzaczki nie uciekły, to ten sposób jest po prostu dla was. Jak to działa? Odpalamy tutaj i idziemy. Skaczemy cały czas W, skaczemy, W, skaczemy, aż w końcu przeskoczymy. Jak widzicie, przeskoczyliśmy. Palę Creative'a, żeby się nie spalić. Udało nam się przeskoczyć. I jak ten sposób, jak ten trik działa? W pewnym momencie podczas skoku dostajemy damage, który po prostu wyskakuje nas o tak 1/10 kratki wyżej, co pozwala nam przeskoczyć przez taki murek. Działa to równie dobrze z naszymi płotkami, ale nie radzę tego stosować, jeśli nie ma kuboida, który pozwala na niespalanie się płotków, ponieważ nieraz da się takie płotki spalić i chyba nie o taki efekt nam chodziło. I ostatnim, dosyć ciekawym sposobem na uratowanie sobie życia jest absorpcja TNT. Co to znaczy? Możemy dezaktywować moc TNT. Jak to działa? Kładziemy nasze TNT, nad nim kładziemy kowadło. To jest też forma zabezpieczenia, na przykład jak chcecie zostawić gdzieś TNT, połóżcie nad nim kowadło. Jeśli się aktywuje, Tak jak widzicie, nic nie zniszczy, ale powiecie, no głupie, po co mamy kłaść jakieś kowadło na TNT, jak chcemy coś rozwalić, no to rozwalamy, jak nie chcemy, to nie odpalamy TNT. Ale czasem możemy odpalić TNT niechcący i wtedy w takiej sytuacji przyda się kowadło, żeby zaabsorbować całą moc tego TNT. Więc analogiczna sytuacja. Mamy TNT, niechcący je odpaliliśmy, teraz szybko kładziemy nad nim kowadło i jak widzicie, uratowaliśmy swój domek, uratowaliśmy, nie wiem, swoje pole, więc sposób naprawdę fajny, bardzo przydatny i oczywiście ratujący życie, więc jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć!